Także witam serdecznie. Patrykosikk z tej strony. W dzisiejszej symulacji wracamy do symulacji. Zaczyna się oczywiście sezon na piłkę nożną. Mamy mecze reprezentacji, mecze eliminacji. Polska zmierzy się z Czechami, aczkolwiek przepraszam Was za jakość mikrofonu. Mój stary mikrofon, który do tej pory nagrywałem, niestety no, w ogóle nie działa, więc ja myślę, że lepiej, żeby mnie było słychać w złej jakości, niż żeby mnie w ogóle nie było słychać. Jeżeli chodzi o tutaj skład Polski, wybrałem go na podstawie składów przewidywanych, ale również z moich własnych odczuć i statystyk w FIFA też parę swoich zmian wprowadziłem. Nie wiem, jaki skład postawi Fernando Santos, ale wiem, że jest wybitnym trenerem i postawi dobrze. To tyle, zapraszam Was do symulacji. Miejmy nadzieję oczywiście, że Polska jak i w symulacji, jak i w meczu rzeczywistym Polska wygra. No jak będzie, to się dowiemy. Witam serdecznie na stadionie w Pradze, w inauguracji tutaj, w rozpoczęciu, w pierwszym meczu eliminacji do Mistrzostw Europy 2024. W dzisiejszym meczu Polska zmierzy się z reprezentacją Czech. Skład Czech z numerem pierwszym Tomasz Waczlik, w obronie Holesz, Brabecz, Zima, a w pomocy z numerem 14 Jankto, 15 Szadilek, 22 Souček, 12 Masopust, a tutaj atak Hložek 9, Barak 7 i 10 Kuchta. Ten Jarosław Silhawy postawił na formacji 3-4-2-1. Skład Polski numerem pierwszym Szczęsny, w obronie 13 Karbownik, 17 Piątkowski, 5 Bednarek, 2 Matty Cash, w pomocy 7 Kamiński, 19 Szymański, 8 Linetty, 21 Frankowski, 20 Zieliński i 9 Robert Lewandowski. Trener Fernando Santos taki skład postawił. Formacja 4-4-1-1. Lewandowski dzisiaj sam. Zobaczymy, rozpoczyna reprezentacja Polski. Robert Lewandowski w pole karne, Bednarek wybija piłkę. Tutaj jeden z obrońców czeskich, Linetty, Lewandowski, Robert Lewandowski, dobry strzał na początek spotkania, broni to Tomasz Waczlik. Polski wybronił, więc on będzie się spisuje dobrze, ale nie wiem, czy nie jest to za wcześnie, ponieważ akcja dla reprezentacji Polski, ależ pięknie Waczlik. Może właśnie Tomasz, wszyscy też nazywają się Tomasz, więc... Oj, teraz sytuacja, broni Wojciech Szczęsny. Debiut na ławce trenerskiej reprezentacji Polski. Teraz strzał Wojciech Szczęsny. Zaważyć na wyniku tego spotkania. Akcja Czechów. Jankto. Jankto. Jankto, zagranie do Hlożka. Jest tam Sadilek. Zagranie do Baraka. Niestety, niestety otwierają wynik Czesi 1-0. Polska gra usnęła trochę. Przysnęła.
Polacy mniej atakują, mniej w ofensywie. Souček, a teraz Szczęsny. No Souček łasił się tutaj na drugą bramkę. Piątek dobrze wydryblował, podanie do Szymańskiego. Sebastian Szymański, może być okazja. Szymański, Piątek, gola nie ma! Już widziałem tę piłkę w siatce, chciało się powiedzieć gol, ale nie ma. To Piątek do Szymańskiego. Sebastian Szymański, jest szansa. Sebastian Szymański, no wybronił to Waclik dzisiaj. No co można nie powiedzieć, no. Świetny występ Waclika, za Jankto wchodzi Peszek. Teraz Szczęsny wyszedł z bramki. No śmiesznie by było, gdyby tę bramkę szczelił Wojciech Szczęsny, ale już chyba raczej się nie zanosi, żeby szczelili Polacy bramkę. Pusta bramka, kończymy mecz porażką Polaków w Pradze 1-0.